Zastanawiasz się, czemu twój znajomy je codziennie jajecznicę i ma idealny cholesterol, a ty jesz racjonalną ilość jajek, a ten cholesterol cały czas jest podwyższony? Już Ci tłumaczę. Wpływ cholesterolu pokarmowego na poziom lipidów w naszej krwi, czyli cholesterolu LDL między innymi, zależy od takich czynników jak geny oraz reszta naszej diety. I niektóre osoby dostały korzystne warianty genów, przez to absorbują mniej cholesterolu z układu pokarmowego, a jeśli do tego dojdzie na przykład dieta bogata w błonnik, to ten wpływ może być relatywnie niewielki. Do tego też wpływ cholesterolu nie jest liniowy. Jest największy przy niskim i umiarkowanym spożyciu, a później, jeśli jemy tego cholesterolu relatywnie dużo, to ten wpływ nie jest już tak silny. Dlatego często na przykład jeśli ktoś spożywa 4 jajka dziennie, a potem zaczyna jeść 8 jajek dziennie, to nie widzi żadnej większej różnicy pod wpływem stężenia cholesterolu. Dlatego w praktyce znacznie ważniejsze jest to, jakie mamy stężenie cholesterolu LDL, niż to, ile cholesterolu zjadamy i na tym przede wszystkim polecam się skupić. I u niektórych osób faktycznie będzie konieczne zmniejszenie spożycia jaj, żeby uzyskać optymalne stężenia cholesterolu LDL we krwi.